Witajcie w Gwiazdach na wyciągnięcie ucha, tym razem powinienem powiedzieć, dlatego że posłuchamy kosmicznych sygnałów od bardzo popularnych, ale nietypowych obiektów we wszechświecie, od pulsarów. Proszę Państwa, istnienie pulsarów, czyli gwiazd neutronowych, pozostałości po wybuchach supernowych, zostało przewidziane już w latach 20. XX wieku. Lata 20., lata 30., wtedy ludzkość zaczęła podejrzewać, że może faktycznie istnieją tak bardzo skondensowane gwiazdy, tak bardzo skondensowana materia, że jest zneutronizowana. Proszę Państwa, trzeba było czekać kilkadziesiąt lat. Dopiero w 1967 roku pani Jocelyn Bell, doktorantka Sir Anthony'ego Hewisha, profesora, odkryła bardzo regularne impulsy przechodzące z gwiazd do zbioru Liska. Co się okazało? Przez pierwsze miesiące odkrycie było utajnione, wszyscy myśleli, że to sygnały od obcych cywilizacji. Potem się okazało, że to są regularne impulsy, które wytwarza przyroda, konkretnie pulsary, gwiazdy neutronowe. Jak wygląda taka gwiazda neutronowa? Jak możemy sobie ją wyobrazić? Otóż popatrzcie Państwo na ten schemat, na który natknąłem się w postępach astronomii, Urania, postępy astronomii, czasopismo archiwalne numer 2 z 2019 roku. Widzimy tutaj na niebiesko zaznaczoną gwiazdę neutronową, pozostałość po wybuchu supernowej. Kiedy gwiazda pod koniec swojego życia wybucha jako supernowa, otoczka jest odrzucana, jądro się zapada. Jak nie zapadnie się do czarnej dziury, pozostaje taka gwiazda neutronowa, niedorobiona czarna dziura. Ona może rotować wzdłuż osi pionowej, widzicie Państwo tutaj na tym rysunku, ale pole magnetyczne, oś pola magnetycznego, narysowana tutaj na zielono, nie pokrywa się z osią rotacji. O właśnie. I tutaj tkwi właśnie tajemnica pulsarów. Mamy do czynienia z tak zwanym ukośnym rotatorem, co oznacza, że tym razem na tym rysunku wokół czerwonej osi pulsar wiruje, ale wysyła wiązkę promieniowania radiowego wzdłuż tej osi pola magnetycznego, tutaj zaznaczonej na żółto. No i kiedy ta wiązka zatacza takie kółka na tle gwiazd, kiedy omiata akurat Ziemię, po prostu słyszymy wzrost sygnału w postaci takiego pulsu. I przechodzimy teraz szybko do części nie patrzenia, a do części słuchania sygnałów kosmicznych, więc popatrzeć na sygnał kosmiczny można na wykresie, a można też posłuchać go i przysłuchać się temu sygnałowi. Posłuchajcie Państwo pulsara 0329 plus 54, sygnał zarejestrowany toruńskim radioteleskopem.
Taki dziwny sygnał, jeżeli weźmiemy pod uwagę to, że jest on wytwarzany naturalnie, bardzo regularny. Okazuje się, że pulsary, jak obserwujemy kilka naraz, mogą być znacznie dokładniejsze niż zegary atomowe. A więc zegar pulsarowy, pierwszy na świecie, który zbudowany został w Gdańsku przez toruńskiego inżyniera z Instytutu Astronomii w Piwnicach pod Toruniem, no okazało się, że jest najdokładniejszym zegarem na świecie. Ale wracamy do sygnałów dźwiękowych. Posłuchajcie teraz Państwo pulsara, który nie ma okresu 0,7 sekundy, jak usłyszeliście przed chwilą. 1/12 sekundy, czyli 12 impulsów, 12 obrotów na sekundę, pulsar Vela. Proszę Państwa, to już jest jak karabin maszynowy, posłuchajcie. Słyszymy wiele impulsów na sekundę, ale astronomowie lubią się przyglądać pojedynczym impulsom. Po prostu robią sobie wykres i tą 1/12 sekundy mogą na tym wykresie sobie, zoomując obraz, zobaczyć bardzo dokładnie. Warto analizować pojedyncze pulsy, bo tam kryje się cała fizyka tego, co dzieje się tak blisko gwiazdy zneutronizowanej. Natomiast my możemy się przysłuchać. Posłuchajcie Państwo wycinka audio, 1/12 sekundy rozciągnięta na kilkanaście sekund. Sygnał taki bardzo dziwny, wręcz bym powiedział niepokojący. Proszę Państwa, wokół właśnie takiego obiektu, wokół pulsara, polski astronom profesor Aleksander Wolszczan odkrył planety. Na pewno będziemy o tym jeszcze mówili, a więc kolejny dowód na to, że warto patrzeć w niebo, ale czasami też dobrze jest tego nieba posłuchać. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia.